Siema, witam wszystkich z portalu NAZAJAWIEpl. Jesteśmy razem z Wojtkiem Gniazdo Pawlusiakiem. Wojtek jest jednym z najlepszych polskich snowboardzistów, na pewno według najlepszym jibowcem. Według mnie. Wojtek, co tam słychać u ciebie?
Dzięki Tylas, wszystko u mnie dobrze.
Siema w ogóle.
Siemano, hej. Dobrze, dobrze, nagrywam. Bardzo się cieszę, że mamy taką piękną zimę tej wiosny. Możemy działać, więc to jest dla mnie najważniejsze. No i jestem generalnie szczęśliwym snowboardzistą.
Kurde, cieszę się, że cię widzę, że zawsze jesteś uśmiechnięty, zawsze fajne emocje związane z twoją osobą. Powiedz mi tak, może zacznijmy, to przejdźmy teraz do sedna, do wywiadu. Czym dla ciebie jest zajawa? Co to dla ciebie znaczy być na zajawie? Pytamy się o to wszystkich różnych ludzi, bo każdy ma tam jakąś swoją wersję tego słowa, tego pojęcia. No ale a czym dla ciebie to jest ta zajawa?
Zajawa?
No.
<clears throat> Dla mnie zajawa to chyba jest wtedy, kiedy wstajesz z łóżka i wiesz, co będziesz robił tego dnia i wiesz, że będziesz dobrze się bawił robiąc to. I to jest dla mnie snowboard. To jest dla mnie jazda na motocyklu enduro, to jest dla mnie jazda na rowerze. Wiem, że te rzeczy na przykład, rzeczy, które sprawiają mi radość, robię z zajawą. Lubię to robić.
Aha. Aha, czyli wymieniłeś tu enduro, wymieniłeś rower, na pewno na snowboardzie wiadomo, że to jest twoja zajawa, wystarczy pobyć z tobą chwilę, wszystko jest związane ze snowboardem, ale może coś więcej o enduro, o motorach. Tam widziałem, że chyba odkupiłeś sprzęt od nikogo innego jak Tedego Błażusiaka, no to jest nie byle kto, to też jest nasza legenda enduro.
Prawda, prawda.
I jak ci się jeździ na tym motorku?
Pozdrawiamy Tatka, dzięki. Dzięki za świetny motor. Generalnie, no ja jestem wielkim fanem tego sportu i mam dobre tereny. Pod domem, można powiedzieć. Wyjeżdżam z domu i już jestem w lesie i mogę sobie jeździć i przemierzać tereny. Czasami walczyć ze swoimi słabościami też, bo enduro to nie jest tak naprawdę łatwy sport. Trzeba być bardzo mocnym i wytrzymałym i trzeba mieć tak naprawdę dobrą technikę, żeby umieć pokonywać te wszystkie elementy trudne, które napotykasz na drodze, więc. A z kolei traktuję to też jako taki trening przygotowawczy, bo jest to świetny ogólnorozwojowy trening. Rozwija wszystkie chyba możliwe parametry ludzkiego organizmu, także No, jest super, naprawdę.
Kurde, fajna faza. Ja nie próbowałem tych sportów motorowych, bo ja jednak siłą własnych nóg wolę napędzać albo ten, ale skoro mówisz, że jest fajnie, no na pewno.
Muszę powiedzieć, że wydawałoby się, że jazda na motorze to jest tylko siedzenie na motorze, ale tak naprawdę to nie jest tylko siedzenie na motorze. Przynajmniej nie na motocyklu enduro. Jak tam ktoś sobie kupi jakiegoś choppera czy turystyczny motocykl i jeździ po drodze, to może siedzi. Ale na motocyklu crossowym jest enduro, czy tam crossowym jest się w takiej pozycji, nie wiem, jak to powiedzieć, no trzeba bardzo mocno pracować nogami i rękoma, trzeba jakby być amortyzatorem na motocyklu, mimo tego, że amortyzatory w motocyklu dobrze działają.
No trzeba pracować też rękoma i tak dalej, no.
No, jest to bardzo męczący sport.
Kurde, słuchaj, to może tak wróćmy do tego naszego snowboardu, bo to w sumie twoja główna zajawka, nie? To jest twój jakiś tam styl życia. Powiedz mi tak, jesteśmy teraz w Zakopanym, nagrywasz, no wiadomo, że nagrywasz z jedną z najlepszych ekip europejskich isenseven, Marek Sąsiady kiedyś też z nimi nagrywał, króciutko ty nagrywasz teraz, no można powiedzieć całoetatowo. Jak to wygląda? Jak to w ogóle jest być w tej ekipie isenseven? Zaraz tam dojdziemy do innych pytań, ale no i jak to wygląda od kuchni?
No, jest super. Wygląda to świetnie.
Jest super. <laughs>
Wygląda to świetnie. No jest to coś innego, bo jest to tak naprawdę profesjonalna ekipa i wszystko jakby jest przemyślane. Nie chciałbym mówić, że jest jakby napisany scenariusz, ale wszystko jakby jest planowane z głową i wszystkie te wyjazdy na nagrywki to jest po prostu pełna profeska. To już nie jest nagrywanie telefonem komórkowym z kumplami w parku, tylko no już jednak w grę wchodzi zaawansowany technologicznie sprzęt i później chłopacy z isenseven, którzy zajmują się później edytowaniem tego wszystkiego, też mają głowy na karku i po prostu się na tym znają, więc filmy później wyglądają bardzo fajnie.
No tak, a powiedz mi, bo powiedziałeś, że razem wyjeżdżacie, że to wszystko jest przygotowane, czyli macie jakieś tam wspólne sesje, tak, na które jeździcie, na przykład, nie wiem, do Finlandii, ja tak sobie wyobrażam, do Finlandii, czy tam w Niemczech, czy tak jedziecie do Polski, czyli jeździcie całą ekipą, tak? Bo ja odniosłem takie wrażenie, że wy teraz z Arturem, bo Artur też, tak, jest w isenseven, jeszcze tak, tak.
Tak, pozdrawiam Artura.
Pozdrawiamy Artura, bardzo fajna robota, Artur z Map TV. I ja odniosłem wrażenie, że wy jeździcie sami i nagrywacie tutaj poszczególne party i potem to jakoś dosyłacie ten materiał. Czy to wygląda bardziej tak, że całą ekipą jeździcie z isenseven?
To jest tak, że no można powiedzieć, isenseven wynajął Artura, żeby pracował ze mną.
Mhm.
No i My staramy się nagrać jak najwięcej materiałów w Polsce, aczkolwiek dużo podróżujemy. Byliśmy w tym roku początkiem stycznia 2 tygodnie w Szwecji, gdzie spotkaliśmy się z Ludę, niestety Ludwikiem Lechnerem, który niestety akurat miał kurczę wypadek i złamał, miał pęknięty obojczyk, nie mógł kontynuować, musiał niestety się rehabilitować, więc zostaliśmy tam w Szwecji, można powiedzieć sami, aczkolwiek był tam jeszcze z nami Nils Arvidsson i Zebe Landmark.
Mhm.
Nie wiem, czy znasz takie nazwiska Nilsa, pewnie będziesz kojarzył. Generalnie chłopaki są ze Szwecji i razem z nimi jeździliśmy później przez te 2 tygodnie i nagrywaliśmy w Sundsvall na powiedzmy północ od Sztokholmu, 700, nie co, 700, 400 kilometrów na północ od Sztokholmu, jakoś tak. Generalnie wyjazdów mamy dużo. Trafny strzał był z Finlandią, bo można powiedzieć półtora tygodnia, 2 tygodnie temu wróciliśmy właśnie z Finlandii, byliśmy tam.
No, trafny strzał jak strzał, ja tam śledzę wszystkie twoje fanpage i profile, także ja tak mniej więcej wiem, co się u ciebie dzieje, więc no.
No to fajnie, cieszę się. Cieszę się, że śledzisz.
No i cały czas śledzę i kibicuję, nie? Tam trzymam kciuki.
Dzięki, dzięki, nie dzięki. No a wracając do isenseven, no jest to świetna ekipa, jest przede wszystkim dużo fanu razem z nimi. Są bardzo, <laughs> bardzo zabawnymi postaciami. Każdy z nich jest na swój sposób bardzo charakterystyczny i przebywanie z nimi to jest naprawdę <laughs> śmieszna, śmieszna sprawa.
Mhm. No nawet widziałem tam w odrzutach, tak? Ostatnio wyszły odrzuty twoje, tak? To było na Red Bullu, dobrze mówię?
Tak, isenseven robi serię takich epizodów, nazywają się Madventures i jednym właśnie z tych epizodów były moje, można tak to nazwać, odrzuty.
No tak to w necie zostało ujęte tam przez parę osób, ja tylko powtarzam to, co widziałem, nie? No i tam widziałem, że pod koniec tam po angielsku jakoś z nimi, że tam wynalazłeś ciekawą rzecz, tak?
No to triki, które po prostu nie zostały użyte w głównym filmie, w głównym przejeździe.
Mhm.
Było ich na tyle sporo, że udało się z nich się ułożyć czy wyedytować taki śmieszny parcik.
No a powiedz mi teraz tak, bo mnie to na przykład ciekawi. Jaki najfajniejszy trik zrobiłeś w tym roku? Z którego jesteś najbardziej zadowolony? No wiadomo, na pewno coś na streetie, chociaż widziałem tam jedną fotę na backcountry, bardzo fajna.
To początkiem sezonu, tak.
Tak jest, tak jest.
Podczas takiego eventu Von Zipper Overall w Szwajcarii byliśmy tam razem z ekipą Nixona.
Ale to mówisz o tej focie, czy o tym triku? O tej focie.
O tej focie, o której wspomniałeś, bo to tak naprawdę pierwsza i jedyna <laughs> w tym sezonie niestety.
O tej focie, no wiem.
Generalnie byliśmy właśnie na evencie Overall i razem z ekipą Nixona, z Davidem Bertschingerem Kargiem, też członkiem isenseven DBK i z Tylerem Choltonem tam walczyliśmy.
Nie tyle co z pozostałymi zawodnikami, bardziej chyba z naszymi słabościami i różnymi śmiesznymi, zabawnymi.
Bo to były ciekawe zawody, nie? To nie były takie typowe.
Tak, bardzo ciekawe.
Dlaczego one nie były typowymi?
Bo było tam ponad 80 zadań i te zadania były szalone. Po prostu niektóre z nich były przeszalone. Nikt z nas się na niektóre nie zdecydował, ale niektóre z kolei wręcz...
No ale jak mieli... Sorry, że ci przerwę. Mieliście to tak na kartce napisane 80 i sami sobie wybieraliście i mieliście dane punkty za jakieś zadanie?
Tak, dokładnie.
Ja tak sobie wyobrażam, bo nie wiem.
Mieliśmy dwie karty, gdzie wszystko było ładnie opisane. To był cały regulamin zawodów, kiedy trik będzie zaliczony, czy tam zadanie, czy inne rzeczy. I według tych właśnie kart szliśmy przez ten tydzień w Szwajcarii i odhaczaliśmy zawody.
No i co było takiego najdziwniejszego na przykład z tych trików?
Pocałować starą babcię?
Pocałować starą babcię, ale na snowboardzie czy nie?
To nie trik, no to nie trik generalnie.
No, <laughs> skąd wiesz?
<laughs> No tak, ale jeden na przykład, jedno z zadań nie dotyczących snowboardu to było na przykład pocałowanie starej babci, albo sprawienie, żeby dwie dziewczyny się całowały, albo jedzenie pasztetu przez 48 godzin, niczego innego, więc zadania były szalone.
<laughs>
Niektóre bardziej, niektóre mniej.
To na pewno musiała być masa fanów. Byłeś jedynym Polakiem tam?
Nie, był tam jeszcze Kuba Dytkowski razem z teamem Adwity.
O kurczę, no i jak rywalizowaliście jakoś w tym? Która drużyna? Nie, to bardziej było dla fanu, nie?
Nie, chyba nie Tak, to bardziej był fan i jakby taka integracja międzyteamowa. Było naprawdę, naprawdę śmiesznie, naprawdę świetne zawody, dobra atmosfera. Bardzo dobrze wpływa to na samopoczucie, taki początek sezonu, naprawdę.
Dobra Wojtek, ale słuchaj, ale jakie były twoje początki? Jak ty zaczynałeś? Jesteś osobą bardzo konsekwentną w tym, co robi. Dochodziłeś wielkim trudem i niejednokrotnie wyrzeczeniami do tego, że jesteś w tym miejscu, gdzie jesteś. Na początku byłeś skoczkiem narciarskim, to wiemy, tam odnosiłeś drużynowo, indywidualnie, można powiedzieć, dobre wyniki. Jaki był twój najlepszy?
<laughs> Wynik?
No, jako skoczek narciarski.
Niestety jakby w takiej, powiedzmy, w zawodach najwyższej rangi nie udało mi się odnosić wielkich sukcesów. Mówię tutaj o Mistrzostwach Polski czy czymś takim, aczkolwiek kiedyś zajęliśmy trzecie miejsce drużynowo w Mistrzostwach Polski razem z Sokołem Szczyrki.
Mhm.
To chyba można powiedzieć takie nasze największe osiągnięcie. Znaczy nie moje, bo Stefek Hula skacze do teraz i do teraz odnosi świetne wyniki.
No wasze. No jasne. No a powiedz mi, a jakie były twoje początki na snowboardzie? Gdzie zaczynałeś?
Wszystko zaczęło się w Szczyrku. Tam były takie, można powiedzieć, prapoczątki. Damian Waniczek, nasz przyjaciel, kuzyn Stefka Huli, pokazał nam kiedyś snowboard i Stefek zaczął jeździć troszkę szybciej.
Mhm.
Ja dołączyłem po jakimś tam czasie, bo zauważyłem, że to faktycznie jest fajne i kurde, sprawia dużo radości. No i właśnie Stefek nauczył mnie jeździć na snowboardzie. Uczyliśmy się na Beskidku w 4 godziny, już opanowałem wszystko i wyjeżdżałem już sobie później na Orczyku, także początki nie były aż takie trudne, aczkolwiek długo się to w czasie rozciągało, bo byłem wtedy jakby aktywnym skoczkiem narciarskim i jakby moje życie układałem pod skoki narciarskie, więc ten snowboard był z boku, był traktowany bardziej jako taka odskocznia od skoków narciarskich. No i kiedy skończyłem szkołę mistrzostwa sportowego w Zakopanem, już wtedy poznałem, kiedy przyszedłem tutaj do szkoły, poznałem moich kolegów z klasy, na przykład Kapacza, takiego, pozdrawiamy Kapacza, albo Wiktora.
Pozdro Kapacz.
Z Wiktorem mieszkałem później na stacji, na Bilinówce, pozdro Wiktor.
Też pozdro Wiktor, oczywiście. No.
No i z nimi, kurde, przeżyłem świetne tutaj czasy. Nie zapominajmy jeszcze o Zefalu, o Tylasie, bo wszyscy razem tutaj się bujaliśmy, tak.
Spotykaliśmy, bujaliśmy, jeździliśmy i imprezowaliśmy, no wszystko naraz.
Dokładnie, dokładnie. No i jakby kiedy skończyłem szkołę i już wiedziałem, że snowboarding przez tam pewne może nie problemy, ale bardziej jakoś takie skoki mi się trochę mało kreatywne wydawały. Jeszcze drugą rzeczą było takie trochę, miałem wrażenie, że trenerzy jakby nie do końca pchają na właściwe miejsca osoby, które tam powinny być, więc
Które tam powinny być. No to chyba w większości związków tak jest, czy nie? Albo nie zagłębiajmy się w tą rozmowę.
no, lepiej to zostawmy. To jest na pewno sprawa nie na dzisiaj. Generalnie no można powiedzieć, że tutaj w Zakopanem zaczął się mój snowboarding, bo tutaj zacząłem na pierwszych jakichś tam boksach jeździć, rurkach, przeskakiwać różne rzeczy, robić fikołki z zaspy na płaskie. Jak spadło dużo śniegu, tak, dokładnie.
To na Bilinówce chyba, nie? No, no.
Mieliśmy tam z Wiktorem taki mini park, skocznia z lądowaniem płaskim. Jak spadało pół metra puchu, to wtedy skakaliśmy, wtedy odpalaliśmy i mieliśmy tam raila.
Zajawa była, nie?
Zajawa była.
Właśnie o to chodzi.
Zajawa była.
I została do tej pory, nie?
Jest.
No kurczę.
Nigdzie się na razie nie wybiera.
No i co? No i to były początki, potem wiadomo, zawody, dążenie do tego, do swojego celu. No ale powiedz mi tak, może tak przejdziemy trochę na inny temat. Jeździsz dla najbardziej prestiżowych firm, można powiedzieć. Jeździsz dla Red Bulla, jeździsz dla Bartona, tak, no to są takie firmy, które mówią same za siebie. Powiedz mi, pomagają ci, <laughs> no głupie pytanie, ale w jaki sposób pomagają ci te firmy?
Tak, chciałem bardzo na wstępie podziękować firmom takim jak Red Bull, Burton, Analog, Anon czy Nixon za wsparcie. Bardzo, gdyby nie oni, to oczywiście niestety nie znalazłbym się w tym miejscu, w którym jestem teraz.
Mhm.
No, jakby główną pomocą z ich strony to jest pomoc finansowa plus jakby zapewnienie całego sprzętu i tego, co potrzebuję do jazdy na snowboardzie. Gdyby nie, przypuśćmy, travel budżety, które mam, nie mógłbym sobie wykupić bilety do Finlandii i tam polecieć, czy do Szwecji, czy do Nowej Zelandii, czy do Japonii i tak dalej, i tak dalej na zawody.
Mhm.
Więc pomagają mi bardzo i bardzo się cieszę, że udaje mi się jakby pogodzić to wszystko ze sobą i przejść do przodu.
A powiedz mi, a jesteś już w europejskim Burtonie, czy nie jesteś? Bo w analogu wiem, że jesteś. A jak jest z Burtonem?
Tak, jestem jakby nie wiem dokładnie jak to wszystko się jak te stanowiska wyglądają, aczkolwiek nie mam nic wspólnego, oprócz tego, że promuję firmę Burton, nie mam nic wspólnego z polskim Burtonem.
A, no czyli pewnie jest.
Bardzo, bardzo jesteśmy dobrymi przyjaciółmi z chłopakami z Burtonu, ale jakby cały sprzęt, kontrakty, wszystko przychodzi jakby z Innsbrucka, czyli z Europy. Dzisiaj dostałem tajemniczego SMS-a z Anona, przepraszam, nie SMS-a, tylko wiadomość na Facebooku, że amerykański team manager chciałby się ze mną skontaktować i mam nadzieję, że nie chcę zapeszać, ale mam nadzieję, że to może coś z...
O kurczę, to trzymam kciuki. No kurczę, taka świetna robota, jaką robisz, no musi odnieść efekty, nie? No, tak mi się wydaje. No ale nie zapeszajmy, zobaczymy, będzie
Tak, albo będzie bura, albo będziemy się cieszyć.
jasne. Słuchaj, jeszcze wracając do jednego pytania, które zadałem ci wcześniej, ale jakoś tam zeszliśmy z torów. Z jakiego triku jesteś najbardziej zadowolony w tym roku? Jaki twój był najlepszy trik? Według ciebie. Bo tak jak mówiliśmy, raczej na streetie, bo tam raczej nie latałeś na hopkach w tym roku.
No, oprócz tej jednej hopki, którą udało mi się w Szwajcarii z chłopakami podczas overalla skoczyć, zaliczyć, to niestety nie miałem okazji poskakać.
Zaliczyć, no.
A bardzo bym chciał, bo jednak puch to, no nie ma co ukrywać, sprawia tyle radości, że jazda po betonie i po schodach, railach, no to powiedzmy, jest świetna, kocham to, ale nie ma jak puch, no.
I to powiedział Wojtek Pawlusiak, najlepszy jibber w Polsce. No. Słuchaj, ale teraz tak na poważnie, jaki trik najfajniejszy?
Zrobiłem już w tym roku bardzo dużo trików. Bardzo dużo, także nie wiem.
No podejrzewam, jak co chwilę jedziesz i nagrywasz, no to jest masa, no ale...
Jestem z jednego bardzo zadowolony. Wybudowaliśmy hopkę. Jakby ci to zwizualizować. Generalnie wyobraź sobie latarnię taką uliczną, betonową, wielką, wysoką, która jest w jakiejś odległości, umiejscowiona w odległości metra jakiegoś od ściany, która była minimalnie pochyła.
Mhm.
I wybudowaliśmy hopkę przed nią i przed latarnią.
Przed latarnią czy przed ścianą? Mhm.
No i pełnym piecem, jakby ona była dość mocno wylupowana, więc wyskakiwałem na wysokość jakichś, nie wiem, 3-4 metrów. Robiłem bąka o latarnię i lądowałem, przepraszam, lądowałem na ścianie, w ścianie i chyba z tego triku jestem najbardziej zadowolony, bo jeszcze nigdy nie widziałem czegoś takiego na żadnych innych produkcjach snowboardowych.
Na ścianę.
Więc mam cichą nadzieję, że to ja jako pierwszy zrobiłem ten trik.
No, że będzie, że rozdziewiczysz ten trik, jak to się mówi. No, ale słuchaj, ale robiłeś tam bąka, jakiś obrót, czy po prostu?
Niech będzie.
No była na tyle hardkorowa.
Nie, to był bąk i lądowanie na switch ściany, czyli takie backside 90 z bąkiem.
Kurde. No to mega fajnie, powiem ci.
Jestem bardzo zadowolony z tego triku.
Gdzie możemy zobaczyć ten trik? Gdzie będzie można?
Będzie można zobaczyć ten trik w nowym filmie isenseven.
O kurde.
Jeszcze nie znam tytułu.
No właśnie miałem się o tytuł już zapytać zaraz, no.
<laughs> Jeszcze tytuł nie został wymyślony. Aczkolwiek to też są jeszcze plany i nie chciałbym zapeszać, ale planuję zorganizować jakby oficjalną premierę isenseven w Krakowie, w Kinie Kijów w tym roku. Jesienią tego roku. Drugi albo trzeci weekend października. Mam nadzieję, że wszystko wyjdzie. Będzie można tam przybić pionę z chłopakami z isenseven, bo na pewno ze mną też będzie można przybić pionę.
No i z tobą przede wszystkim, ty też tam jesteś gwiazdą, miałeś zamykający part w ostatnim, nie? Filmie.
Udało się, udało się, bardzo.
Tak zwany Ender. Tłumaczyli mi chłopaki, ja nigdy nie przywiązywałem wagi do tego, że ktoś ma pierwszy, ostatni, ale jest to bardzo duży prestiż, tak? Mieć ten zamykający, nie?
Nie ukrywam, że jest. Byłem naprawdę miło zaskoczony na premierze, kiedy do samego końca, kurczę, już dotarłem do Monachium i na jakby pierwszą główną premierę światową i do samego końca trzymali jakby, no po prostu do ostatniego partu nie wiedziałem, czy tam jest jeszcze jakiś part, czy już nie ma, czy to już jest mój part, czy będzie teraz, czy kiedy będzie i nagle jak zobaczyłem mój part, bardzo się ucieszyłem, jak zobaczyłem po nim napisy, no to już w ogóle <laughs> było super uczucie.
W niepewności. Zajebiście. No to teraz może też ci życzę, żeby był Ender, nie? No z tego jak mówisz, jaki ten jeden trik zrobiłeś, że co chwilę nagrywasz, wiem na co cię stać, no to też jest szansa, nie? Czy nie?
No mam nadzieję, że się uda.
Ale nie zapeszajmy, nie?
Zobaczymy. Nie chcę zapeszać, ale jestem dobrej myśli. Generalnie sezon udany, więc
Super, cieszę. A jakie plany na przyszły sezon?
No w przyszłym sezonie chciałbym bardzo wcześnie zacząć już nagrywać street. Mam nadzieję, że jakoś w październiku już uda się zacząć.
Gdzie można w październiku nagrywać street?
Wydaje mi się, że Islandia już, tam już pada śnieg i można powoli, powoli działać.
Aha.
Chciałbym chyba w przyszłym roku odwiedzić Islandię. Jeszcze nigdy tam nie byłem, a wiele, wiele słyszałem pozytywnych, miłych rzeczy na temat tego kraju, zwłaszcza te kurcze ciepłe źródła.
Mhm.
To byłoby świetne doświadczenie na pewno.
No.
Więc początkiem sezonu chciałbym chyba pojechać na Islandię i spróbować pojeździć tam. Plus Skandynawia, bo tam najwcześniej jest śnieg, a jak tylko spadnie śnieg w Polsce, no to wracać do Polski i działać tutaj, bo
Właśnie, czemu w Polsce?
Polska jest tropikalna, można powiedzieć, dla świata snowboardowego. Nie było wielu ekip w Polsce, nikt nie widział tutaj materiału, a potencjał jakby miejscówkowy mamy ogromny, bo mamy jednak wiele miast i w każdym z tych miast można znaleźć wiele miejsc, takich, których właśnie ludzie, którzy specjalizują się w takim streetowym snowboardingu, szukają, więc Polska ma ogromny potencjał, no i trzeba go pokazywać światu, żeby.
Jasne. Bardzo podoba mi się twoja rozmowa. Przepraszam, że ci przerwałem. Bardzo mi się podoba, że jednak wracasz do nas tu do Polski i że chcesz to pokazać gdzieś na zewnątrz. Kurczę, fajnie.
No takie jest moje założenie, jakby chcę promować Polskę w tym świecie snowboardowym i chcę jak najwięcej snowboardzistów ściągnąć do Polski, żeby poznali nasz kraj i mieli jakby możliwość zetknięcia się z tym, co tutaj jest, bo Polska jest taka, jaka jest, mamy dziury w drogach, ale mamy też, kurczę, pyszną kwaśnicę, czy barszcz, czy cokolwiek i no i trzeba im to pokazywać.
No jasne. Kurczę, bardzo fajnie.
A nie jakieś jedzenie burgerów non stop.
Bardzo mi się cieszy, no ale bardzo mnie to cieszy, że tak do tego podchodzisz. Słuchaj Wojtek, to tak jeszcze na zakończenie zadam ci pytanie. Widziałeś nasz kawałek na Zajawie 2?
Widziałem.
Widziałeś i jak tam? Podoba ci się? Bo zdania są tam podzielone, niektórym się podoba, niektórym nie, bo odchodzimy od rapu, niektórym nie. A jakie twoje zdanie na ten temat? Jakie jest twoje zdanie na ten temat?
No ja myślę, że wielu ludzi związanych z rapem jeździ jednak na snowboardzie i chyba do takich ludzi też trafia taki kawałek. No, do editu nie jestem...
Zrobiłbyś to inaczej.
Tak, zrobimy to inaczej. Generalnie ja wiem, że cały show biznes kieruje się swoimi prawami i teledyski mają wyglądać tak, a nie inaczej. Triki są czasami poucinane, nie widać lądowań i można byłoby się tam do wielu rzeczy doczepić, ale cieszę się, że są takie inicjatywy i trzeba jednak ten snowboarding nasz kochany pchać w każdą stronę.
Aha. No dokładnie.
Czy to jest rap, czy to Telewizja Polska, czy kurczę, nie wiem, zjazd na krechę albo tam zawody na tyczkach. Nieważne. Snowboarding to jest snowboarding i niech będzie pod każdą postacią. My robimy taką, my lubimy to, inni mogą lubić coś innego i każdy, to jest właśnie to, jest wolność, więc nie można i nie musimy, ani nie trzeba jakby tego w żadne schematy zamykać i
Oczywiście. Oczywiście, ważne, żebyśmy promowali nasz snowboard. No ale słuchaj, jak już jesteśmy przy rapie, to może byś coś nam zafreestylował. Czy nie?
Tylas, ja freestylerem nie jestem.
No to no wiem, nie?
<laughs> Freestylerem rapowym.
Dlatego muszę ci zadać takie kompromitujące pytanie, nie? No.
Ojej, chyba nic nie wymyślę. Zaskoczyłeś mnie teraz, naprawdę, naprawdę, tak bardzo mnie zaskoczyłeś, że...
Nie no, nie przejmuj się, to nie jest wymagane. Chciałem zobaczyć, czy się podejmiesz, czy nie. Piotrek też się nie podjął, chociaż coś próbował. Piotrek Janusz. Słuchaj, Gniazdo, bardzo się cieszę, żeśmy mogli sobie pogadać. Bardzo fajnie cię widzieć znowu.
Piona.
Dzięki jeszcze raz za wywiad. Rozmawialiśmy z Wojtkiem Pawlusiakiem, najlepszym polskim jibberem, jednym z najlepszych polskich snowboardzistów. Pozdro.
Peace.